Poniedziałkowe pożegnanie Ryszarda Sibilskiego, cenionego producenta telewizyjnego, zgromadziło liczne grono gwiazd polskiego show biznesu, które zebrało się, aby oddać mu hołd. Jego żona, Ewa Bem, znana piosenkarka, była widocznie poruszona podczas ceremonii, co świadczy o głębokiej więzi, jaką dzieliła z mężem przez ponad 4 dekady wspólnego życia. Ich relacja była przykładem harmonijnego związku, który przetrwał próbę czasu, wspierając się nawzajem w karierze oraz w życiu prywatnym. Strata Ryszarda Sibilskiego, który odszedł 17 stycznia 2024 roku, jest wyraźnie odczuwalna nie tylko przez rodzinę, ale również przez całą społeczność artystyczną. Ewa Bem w swoim emocjonalnym poście na mediach społecznościowych wyraziła głębokie uczucia i przekonanie, że choć jej mąż przegrał walkę z chorobą, to pozostawił jej coś znacznie cenniejszego: wiarę w miłość od pierwszego wejrzenia do grobowej deski. Jej słowa, pełne smutku i tęsknoty, poruszyły serca wielu osób, co znajduje odzwierciedlenie w licznych kondolencjach i wspomnieniach, jakie zaczęły pojawiać się w mediach i w sieci. Córka pary, Gabriela, również publicznie wyraziła swój żal po stracie ojca, nazywając go legendą telewizji, fantastycznym facetem, oddanym mężem i ukochanym tatą. Jej słowa podkreślają, jak wielki wpływ Ryszard Sibilski miał na swoją rodzinę i jak bardzo będzie brakowało jego obecności. Śmierć Ryszarda Sibilskiego, wybitnej postaci polskiej sceny telewizyjnej, wywołała falę emocji wśród przyjaciół, współpracowników i fanów. Jego pogrzeb, który odbył się 27 stycznia, zgromadził liczne grono gwiazd, które przyszły pożegnać cenionego producenta i wyrazić wsparcie dla jego żony, Ewy Bem. Widok zrozpaczonej Ewy Bem, która przez dekady dzieliła życie z Ryszardem, był dla wielu obecnych na ceremonii szczególnie poruszający. Krzysztof Ibisz, znany prezenter telewizyjny i długoletni współpracownik Sibilskiego, podzielił się swoimi wspomnieniami i emocjami w wpisie na Instagramie, podkreślając nie tylko zawodowe dokonania Ryszarda, ale również jego osobiste cechy, urok, klasę i niezwykłą zdolność do zarządzania w mediach. Opisał go jako jednego z piękniejszych ludzi telewizyjnej branży, co świadczy o głębokim szacunku i przywiązaniu, jakie Ibisz żywił do Sibilskiego. Gabriela, córka Ryszarda, w swoim wzruszającym wpisie oddała hołd ojcu, mówiąc o nim w sposób, który odzwierciedla jego żywiołową naturę i determinację. Jej słowa: nie powiem spoczywaj w spokoju, bo wiem, tato, że to nie w twoim stylu.
Jeśli coś tam na górze można działać, to na pewno już tam sobie wszystko ustawiasz. Malują obraz człowieka pełnego energii i pasji, nawet w obliczu śmierci. Pożegnanie Ryszarda Sibilskiego pełne jest osobistych wspomnień i głębokich emocji, co widać w poruszających wpisach jego rodziny i bliskich. Jan Niedziałek, zięć Sibilskiego, w swoim wpisie maluje obraz teścia jako człowieka pełnego życia i przygody, a zarazem oddanego męża i ojca. Jego słowa odzwierciedlają głęboki szacunek i miłość, jakie czuł do teścia, a także ból związany ze stratą tak ważnej osoby w jego życiu. Opis Sibilskiego jako młodego mężczyzny, który zjechał pół świata, Afrykę wzdłuż i wszerz i który zakochał się na zabój i na życie, dodaje postaci zmarłego niezwykłej barwy i dynamiki. Niedziałek podkreśla również trwałość i głębię związku Ryszarda z jego żoną, Ewą Bem, której miłość i wzajemne wsparcie były wzorem do naśladowania. Wspomnienie o wychowywaniu dzieci na mądrych i dzielnych ludzi oraz postrzeganie Ryszarda jako inspiracji i źródła mądrości dodatkowo podkreśla wartość jego życia i dziedzictwa, które pozostawia po sobie. Niedziałek kończy swój wpis wspomnieniem o swojej zmarłej żonie, córce Sibilskiego, wskazując na mocne rodzinne więzi i wpływ, jaki Ryszard miał na życie swoich bliskich. Dałeś jej wolność i moc, by z twojej inspiracji i swojej dzikiej radości zbudować dla nas dom. Byłeś przy mnie, kiedy świat się kończył i po jego końcu. Zawsze mogłem na ciebie liczyć. Twoja siła i cierpliwość wobec mnie są bezgraniczne. Jak mogę ci za to wszystko podziękować? Serce, które miałaś dla moich dzieci, jest nieocenione. Podróże z tobą były pełne cudów. Przepraszam, że ich było tak niewiele. Pozostawiłeś dzieciom skarbnicę wspomnień. Pracowałeś z takim zaangażowaniem, że budzi to podziw. Z głębokim przekonaniem o wartości tego, co robisz. Pasja to słowo często nadużywane, ale w twoim przypadku jest jak najbardziej na miejscu. Odnosiłeś sukcesy w tym, co robiłeś. I to działało. Imponujące. Przepraszam, jeśli brzmi to zbyt słodko. Słyszę twój głos, mówiący, Jasiu, już starczy. Teraz w mojej głowie jest chaos. Będę myślał o tobie, może nauczę się od ciebie, jak żyć. Nie powiedziałem ci tego wszystkiego, gdy byłeś tutaj. Mam nadzieję, że wiedziałeś. Przecież to oczywiste. Kocham cię. Dziękuję. W poniedziałek 27 stycznia odbył się pogrzeb Ryszarda Sibilskiego. Pożegnaliśmy go niemal w połowie polskiego show biznesu, ale to widok jego żony rozdzierał serca najbardziej.
Pogrzeb Ryszarda Sibilskiego stał się chwilą pełną emocji, szczególnie dla Ewy Bem, która straciła nie tylko męża, ale i najbliższego przyjaciela. Wiadomość o jego śmierci wstrząsnęła nią głęboko, co było wyczuwalne w każdym jej słowie. Gdy przybyła przed kościół, widocznie potrzebowała wsparcia towarzyszącego jej mężczyzny, aby zebrać siły na wejście do środka. Wewnątrz, przy ołtarzu, czekała już Ene z prochami Ryszarda, otoczona wieńcami. Msza przebiegała szybko, lecz żal malował się na twarzach wszystkich zgromadzonych. Najwięcej cierpienia można było dostrzec u Ewy Bem, która z trudem utrzymywała równowagę, a po zakończeniu ceremonii potrzebowała pomocy przyjaciół, by bezpiecznie zejść po kościelnych schodach. W pewnym momencie chwyciła się za serce, ledwo powstrzymując łzy. To wydarzenie z pewnością zapadnie w pamięć jako jedno z najtrudniejszych w jej życiu. Jeśli ten film wywołał emocje, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych treści.